Yeah, you, you, you. California dreaming about you.
No także siema, z tej strony Kapitan Foxy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest to dość specyficzny odcinek, bo wreszcie jest ten specjal, o którym tak mówiliśmy z Polokiem. No i właśnie on tu dzisiaj ze mną jest, przywitaj się.
Siema wszystkim.
No i dokładnie tak, e, dzisiaj jest to Q and A, o którym tak mówiliśmy, pytanka już są przygotowane, jest ich całkiem sporo, a my teraz lecimy już na Bedwarsy dwa na dwa i tam właśnie te pytanka w trakcie gierki będę wszystkie czytał.
I am on a whole nother level. Girl, he only fucked you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any effort. Do all I can just to show you you're special. Certain it's your love that holds me together. And you say he been killing the
No także moi drodzy, już się zaczęła nasza arenka idealnie. No i my z, z Polokiem mamy tutaj taktykę obraną. No i lecę od razu z tymi pytaniami, bo potem się to przeciąga. Xadios zapytał, e, co sądzisz o Poloku i Natanowskim? No mordo, to są moi bardzo dobrzy koledzy, z Realu się oczywiście znamy. No i Global Admini na moim serwerze Discord, także bardzo serdecznie ich pozdrawiam i to są naprawdę mega spoko mordy. E, no i to właśnie o nich sądzę. Masz tutaj te, a ja lecę. E, no. E, następne pytanie od Xadiosa też. Zapytał, kiedy nowa, nowy moderator lub moderatorka. E, Xadios, nowy moderator już był wybierany niedawno, ale będzie jeszcze moderatorka jedna. Em, no, także za niedługo to będzie wszystko tam robione. No i myślę, że będzie fajnie. E, Poza tym tą nową moderatorką ma być Majka, którą tutaj z tego, serdecz-, z tego miejsca serdecznie pozdrawiam. No i no, oczywiście ciebie, Xadios, też pozdrawiam, bo ty byłeś tak naprawdę naszym pierwszym widzem. Ty z nami jesteś od grupy na Skype'ie, która była, nie wiem, rok temu? No nie, ona, kiedy ona była założona, ta grupa? Polok?
Chyba rok temu, no, na początku.
W styczniu mi się wydaje.
No.
W styczniu tego roku, tak, tak jakoś mi się wydaje.
Coś takiego.
Ty masz diaksy?
E, tak, wziąłem.
Ile?
E, dwa. E, ulepszyłem. Ej, idzie.
Teraz kup, teraz kup protection, protection teraz kup.
Gościu.
Dobra, dobra, w porządku.
Gościu.
Już idę, już idę. No. No wbijaj na typa, co się boisz.
No. Co za gościu. Rzuci nam diamencika, nie?
Jak, jak to widz? O.
Daj diamenta.
I zgi-, zginął.
O, dobra.
O nie! Jakiś typ temu ziomkowi zniszczył łóżko. Maja Majka X, pozdrawiam cię serdecznie. Serio. Ale mi się teraz jej jakoś tak... Ale kozak gracz, nie? Szanuję, szanuję. Bardzo.
No. Yy, no to tak. I następne pytanie to jest, yy, kiedy moja mapa? Twoja mapa będzie używana do nowej serii na naszym kanale, która będzie yy, już, no w przyszłym roku ona będzie, ale do przyszłego roku już niedużo zostało, także no jest okej.
Ej, to jest złoto. Złoto.
Yy, no. Także wtedy będzie twoja mapa, Xadios. No, jeszcze raz cię pozdrawiam bardzo i dzięki za napisanie pytań. Dawaj, lecimy już na kogoś, bo nud-, nudno. Dawaj, na le-, lecimy na green, mam T N T jedno. Lecisz?
Czekaj, o pułapkę. Błysk, no, dawaj.
No to dawaj.
Dawaj.
Nawalasz, dobra, pięknie. Ja rozwalam łóżko.
Rozwalaj, rozwalaj, no. Rozwalaj.
No, rozwalę, rozwalone. Teraz typ się...
Super.
No i pięknie, jeszcze zdedał kompletnie. A nie, nie zdedał.
Nie zadam.
Dobra, pięknie. Rozwaleni. No. I kolejne pytanko, które na-, mi tutaj zadaliście, to jest, yy, Natanowski. Czy będzie seria Survival w dwie lub trzy osoby? Tutaj Ksyj dodał. Ym, y, Natanowski, będzie seria, w której ty nawet będziesz uczestniczył. W przyszłym roku będzie ta seria. Generalnie pojawi się osobny film na moim kanale dotyczący właśnie zmian przyszłorocznych. Y, no i co w tym przyszłym roku w ogóle będzie się działo i w ogóle. Bo będzie duża zmiana kontentu i naprawdę będzie się dużo działo. A do nowego roku został nie, no miesiąc w sumie, bo dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego, jak to nagrywamy i idealnie się wyrobimy do końca miesiąca, no chyba że to będzie wrzucone pierwszego grudnia, no to was prze-.
O, czekaj, tu jesteś.
No, także kolejne pytanie. Yy, co będziesz nagrywał oprócz Minecrafta?
X D. Oh yeah.
Yy, zapytał Statua. Statua, będę nagrywał Need for Speeda najprawdopodobniej jakiegoś. Ym, oprócz Minecrafta właśnie, no i poza tym nie planuję nic nagrywać, no ale uwierz mi, że kanał się na pewno bardzo dużo zmieni, yy, bo uwierz mi, nowy film będzie dla ciebie, który gdzieś tam w grudniu wpadnie na kanał, taki informacyjny troszeczkę. Yy, no i następne pytanie zadała, yy, zadał Ksyj. Mi się tutaj pomyliło, bo tutaj Hanix jest blisko, do której zaraz przejdziemy. Yy, no.
Także Hania... Yy, albo dobra, nie, najpierw Ksy, bo powiedziałem, że Ksy. Jeju, ja już się sam plączę. Ty masz w ogóle wełnę w skrzynce, jakże, jakbyś tam bił, miał się budować.
O.
To masz tam wełnę w skrzynce, kup sobie troszeczkę lepszy armor i lecimy na środek. No, także Ksy zapytał, co sądzę o zagranicznym YouTubie?
Yy.
Powiem tak, na zagranicznym YouTubie nawet troszeczkę się będę wzorował, bo U H C meetupy będą grane. E, dlatego lubię zagraniczny YouTube, szczególnie właśnie taki minecraftowy, coś jak Such Speed na przykład, czy Are You Madlol, czy no właśnie takich youtuberów lubię i nawet sobie tam na nich zerkam całkiem często nawet. No i drugie pytanie Ksyja, jak się czujesz, yy, gdy twoi koledzy z klasy <laughs> znają cię dogłębnie? Czuję się w sumie fajnie, jak taki mój pewny kolega, który nazywa się Ksy i o którym właśnie mi zadał pytanie. Yy, zna mnie dogłębnie i mnie ogląda i mnie wspiera w tym, także ja się z tym czuję fajnie. No i pozdrawiam cię, Ksy, dzięki za pytanka. No i następne pytanie to jest od Hani. E, Co sądzę o bułkach? Bułki są przepyszne. Tutaj masz temat z Polokiem do gadania, bo on bułeczki uwielbia.
No.
No powiedz coś więcej, nie? <laughs> Dobra, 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 le- lecimy na środek.
No, <laughs> lubię bułki. Bułeczki. <laughs>
No, kajzereczki najlepsze, gościu. <laughs> No, także tutaj masz...
Dobra, ja robię fortecę już, wiesz? Ja robię fortecę.
Okej. I potem lecimy na środek. Albo dawaj teraz na środek, albo nie, ja pójdę emeraldy pozbierać. A tu jest ziomek w ogóle.
Ja pierwsze zrobię fortecę.
Tu jest ziomek.
Sobie, ja zrobię pierwsze fortecę, żeby zabezpieczyć. Oni się przestraszą, zesrają się w majty i no. I każdy wie, o co chodzi.
Dobra, zabi- zabiłem gościa, zabiłem gościa. I wracam do nas. Z jednym emeraldem.
Ja, ja mam cztery emeraldy, ja mam cztery emeraldy.
Albo wiesz co, to poczekam aż B. To se kup spodnie.
Właśnie co sobie kupić, no, czekaj.
To se kup spodnie, bo spodnie miałeś słabe.
O, patrz, i teraz jestem diamentowy, kurde.
Daj tego jednego emeralda.
Masz tu. A, czekaj to. Czekaj, to ja kopię.
Albo czekaj, ja te emeraldy wolę wsadzić do Ender Chestu, żeby nam ich nie zabrali.
No, daj to, daj to tam.
No, y, no i tutaj Hania. I kiedy jadłem najpyszniejszą bułkę w życiu? Jeju. Dużo jadłem me- mega pysznych bułeczek w życiu. Szczególnie lubię kajzereczki, mniam. Tego nie potrafię określić, ale Hania, dzięki za pytania i pozdro dla ciebie. Ty obuduj łóżko, a nie takie coś robisz. Przecież tu se przejdą ludzie.
Czekaj.
Marnujesz materiały tylko.
Wiem, ale to... Ale to dopiero początek.
Dobra. Następnie zapytał Kacperek, nowym admin. Bardzo cię z tego miejsca pozdrawiam, Kacperku. No i y, czy będzie, czy będą nagrywki z widzami? Nagrywki z widzami będą na, jako specjal na sto subów. Także jeżeli chcecie, wbijajcie.
No. No i teraz najwięcej pytań. Albo nie, jeszcze... Albo nie, tak, faktycznie, dobrze. Najwięcej zadała, najwięcej pytań zadała właśnie Maja, którą serdecznie tutaj serio, serio pozdrawiam. Bo to właśnie ona ma zostać tą moderatorą. Całkiem fajnie się udziela, jest aktywna. No i czemu by takiej osóbce nie dać właśnie tego moda? No, także... Od ilu lat gram w Minecrafta? W Minecrafta gram od siedmiu lat. Tak, zacząłem grać w Minecrafta w dwa tysiące dwunastym roku. No i ciągnie się to aż do dzisiaj, oczywiście z przerwami. No.
No jak teraz powiesz, że ktoś tu przejdzie, albo rozwali,
No na, lu na, na luzie ktoś to przejdzie. Przecież to są dwa T N T i tego nie ma.
a no to zaraz zrobiła tak, że nie będzie,
Ty masz łóżko obudować, a nie ściany robić.
że do końca życia to będzie stało. Nawet jak y, będzie koniec mapy. Kurde. Wtedy tak to zrobiła, to tak wyrąbane będzie to, że się normalnie aż dziwisz. Ja po diamenty, żeby ulepszyć wszystko. Na maksa.
Dobra. Zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy.
Bo diamenty jakieś
W porządku, zobaczymy.
chyba tak wyrąbane. Ja powiedział bardzo brzydko, ale no.
Ech, tam w porządku. Kup se hełm, kup se hełm.
Chyba tak będzie to wyrąbane, że...
Masz, kup se hełm diaksowy masz w skrzynce. No i mówiłem ci? Co ci mówiłem? Typ nam rozwalał łóżko.
Co?
Typ właśnie wypadł z areny, bo nam rozwalił łóżko, bo se przeszedł.
Dobra, teraz się biera do roboty już.
Gościu, dwa T N T i tego nie ma, mówię ci.
No to teraz już bie. Po tym już.
<laughs>
Nagrywaj to wszystko, nagrywaj to.
Nagrywam, nagrywam cały czas.
Więc zaraz wszystkim pokażę.
<laughs> No, ale y, tak, od ilu gram w M C? No to właśnie od tych dwunastu lat, do której chodzę klasy. Ja chodzę do klasy pierwszej liceum na profil biolchem, a Polok chodzi do klasy pierwszej na profil stolarza. Tak.
Tak, tak. Na solarza.
No. Dokładnie. Y, jak wyglądam? Pa. Wyglądam tak. To jestem ja. Czaisz to? No. Ale patrz, w gratisie ci normalnie dorzucę wygląd Poloka. Polok, pokaż się. No, widzisz, tu jest po- wygląd Poloka. Czaisz to? Jeszcze w następnym...
Tak, jestem blondynem, iks de.
No, no ta, a ja lisem.
Zadzwoń. <laughs>
<laughs> W sumie ja mam do niej Facebooka, chcesz, to ci podam, gościu.
Nie no, <laughs> nie, znaczy nie wiem, no, no.
<laughs> No.
I teraz, jakie mam marzenie? Szczerze powiem ci tu o moim marzeniu związanym z YouTube'em, bo tak ciężko się o tym mówi, tak jakoś, no. Więc marzenie, moje YouTube'owe marzenie to jest, żeby wbić kiedyś tysiąc subów, a może i nawet więcej. Bo z tego, co ludzie mi mówią, to mi to fajnie idzie to nagrywanie. No i fajnie, jeżeli bym tam jakąś większą liczbę subów wbił i to jest takie moje małe marzenie.
Jak teraz powiesz, że ktoś tu przejdzie, że ktoś tu w ogóle wywali mi łóżko.
Jaki kloc!
<laughs>
Jaki kloc! Jaki kloc! <laughs> Jaki kloc, Boże! Czy ty to widzisz?
Do tego kloca pod większą jeszcze.
Dobra, to ostatnia warstwa rób i idziemy, bo ja mam dużo fireballi.
<laughs>
No, dokładnie. <laughs>
Ale wszyscy widzowie będą wiedzieć, o co chodzi z fireballami.
O, dokładnie tak. Dokładnie tak. Dobra, ej, weź sobie kup buciki, bo ty nie masz butów, a masz tutaj...
Zaraz kupię, mam.
Znaczy w sensie, że no, kup sobie diaksowe buty i jedziemy już z tym kozakiem.
A mogłem kurde miecz te diaksowy kupić, to by ich wszystko dało.
Yy, no. Najgorsza lekcja w szkole to jest następne pytanie.
Czekaj, czekaj, jeszcze coś, no.
Teraz Polok ci odpowiem, bo my się w tym akurat się zgadzamy.
Fizyka.
Plus dwa.
Fizyka.
Naprawdę nie plus jeden, tylko plus dwa. Serio, to jest najgorsze. Dobra. I czy kupię ci V I P a? Ja odpowiem na to pytanie tak. Kiedy dostanę zwrot mojego V I P a. No, także wszystko wiesz. E, no i ja tu kupuję kolejne T N T. Pytania już się nam skończyły, także dzięki wam widzowie za to, że je w ogóle zadaliście. Pozdrawiamy was wszystkich znowu po kolei. Majka, Kacperek, Ksyj, Hanix, Statua, Natanowski oraz Xadios.
Czekaj, czekaj.
No i my już lecimy tutaj na środeczek, wszystkich rozwalać. I dzięki jeszcze raz za te pytanka, bo naprawdę Q and A jest fajnym specjalem na te suby.
Okej. Dobra.
Dobra, dawaj, jedziemy.
California dreaming about
Czekaj, czekaj. Chwila jeszcze, chwila, jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Jeżeli będą teraz jakieś fajne akcje, to ja to po prostu przytnę.
California dreaming about you. California dreaming about you.
Oh yeah. Not quite right sometimes, cause uh, I've been feeling myself too much, and I'm feeling myself too much. Oh, I'm missing your touch, missing the way you say my name. Think that I'm away, you know I stay, but I got these songs to cut, and it's still with an empty cup. I've been sipping this drink too much, but goddamn, I've been working hard as fuck, and what's work without play in L A? I'm California dreaming, dreaming about you, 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 you. One time I tell 'em I'm California dreaming, dreaming, dreaming. One time I tell 'em I'm California dreaming, dreaming, dreaming. California dreaming about you. California dreaming, dreaming, dreaming. California dreaming about you. California dreaming about you. California dreaming about you. California dreaming about you.
No także dzięki wam za film, trzymajcie się na razie, cześć. Wbijajcie jeszcze raz na naszą grupę, którą macie w opisie, na nasz Discord.
Na razie.
No i co? To chyba wszystko, co chcieliśmy, co przygotowaliśmy na ten specjal w tym filmie. No i co? Pa pa, no i cześć!
Na razie.